Hej, znowu ja, tym razem mam dla Was pełno książek, ale no naprawdę całkiem sporo. I tak sobie pomyślałam przy jesieni, że no jesień, taki czas, kiedy jest kocyk, herbatka albo kakałko i do tego dobra książka to całkiem niezłe połączenie. Dlatego powiem Wam dzisiaj o kilku książkach, które przeczytałam. Może niekoniecznie ostatnio, bo zanim, że tak powiem, ten filmik powstaje, to te książki już są dawno przeczytane. Na szczęście chyba wszystkie, tak, wszystkie. Więc zacznijmy już może. Pierwszy... O, włos. <laughs> Znaczy nie, nie chciałam mówić o włosie, chciałam powiedzieć o pierwszym tytule. Pierwszy tytuł to The Hate U Give. I powiem Wam, polski tytuł to Nienawiść, którą dajesz. Jest to książka, która porusza takie tematy dość ciężkie, związane z rasizmem, związane z jakimiś strzelaninami i raczej nie jest to książka dla wszystkich, którzy są bardzo delikatni. Raczej jest to książka dla tych, którzy zastanawiają się, jak to wygląda między białymi a czarnymi, jak wyglądają takie troszkę slumsowate dzielnice i tak naprawdę jeżeli zastanawia Was, jak to wygląda, jak oni żyją, no to ta książka jest dla Was, tylko naprawdę jest miejscami dosyć taka ciężka. Nie, że jest ciężkie słownictwo, tylko po prostu temat jest ciężki i niekiedy po prostu wrażliwsi mogą się na przykład rozpłakać. Kolejna to są Mali Książęta. To jest o nepalskich dzieciach, o takim człowieku, który po prostu jedzie sobie do Nepalu, poznaje dzieci i pomaga. To tak w największym skrócie. Mnie ta książka dość zmęczyła. Jak widzicie, tu jest w ogóle <laughs> taki róg zagięty. Ten zagięty róg to nie ja, ten zagięty róg to gdzieś tam ktoś, komu pożyczałam, bo ta książka przeszła przez wiele, wiele rąk, co może świadczyć o tym, że faktycznie jest całkiem spoko, a po prostu no, mi jako czytelnikowi nie za bardzo spasowała. Niezbyt chyba do mnie jest dopasowana, więc wiem, ja ją sama wybrałam. I tak naprawdę bardzo dobra pozycja Papierowego Księżyca, ale mam tu kilka lepszych, moim zdaniem. Miejsce egzekucji. Powiem Wam, genialna książka, po prostu genialna. Na plus też to, że jest to książka, która jest, akcja rozgrywa się gdzieś tam w Anglii, całkiem niedaleko Nottingham, więc po prostu czytając o tym i jakieś takie miejsca geograficzne, czytając o miejscach geograficznych, gdzie to się dzieje, po prostu rozpoznawałam i to było genialne, bo mogłam sobie tak jeszcze bardziej wyobrazić i bardzo, bardzo to na moją wyobraźnię, że tak powiem, wpłynęło. Zobaczcie, w ogóle to jest całkiem spora książka, ma jakieś 500 stron, a pochłonęłam dosłownie w dwa weekendy, nie weekendy, nawet wieczory, w dwa wieczory i to jeszcze pod choinką w zeszłym roku, także no trochę się naczekała, ale jest genialna. Okej, kolejne 48. O matko, co to jest w ogóle za książka? To jest o seryjnym mordercy, który daje ci 48 godzin na odgadnięcie, dlaczego kobieta jest uprowadzona. I tu jest bardzo dużo takich opisów, które no, niekoniecznie są dla najdelikatniejszych osób.
Ja miałam ochotę je wszystkie po prostu jakby ominąć, ale nie było takiej możliwości, więc po prostu za każdym razem jak czytałam, to musiałam sobie chwilkę odsapnąć, zanim przeszłam dalej. O, jedna z najbardziej ulubionych moich książek, 7 minut po północy. Bardzo wzruszająca, chyba 2 razy się popłakałam przy tym. Tak mi się wydaje, że chyba z 2 razy, jak nie lepiej. Polecam. Króciutka, bardzo króciutka, dosłownie na pół wieczoru. I naprawdę genialna, chwytająca za serce, chociaż właściwie powiedziałam pół wieczoru, ale jeżeli ktoś jest taki bardziej delikatny, jeżeli ktoś bardziej będzie przeżywał, to założę się o stówę, że po prostu weźmiecie chusteczki, będziecie płakać, więc zajmie wam to więcej czasu. Co ze mnie zostało? To jest też genialne. W ogóle czekam na kolejną edycję, znaczy kolejny tom. Mam nadzieję, że Papierowy Księżyc wyda tę książkę, bo nie mogłam nigdzie znaleźć amerykańskiej wersji, znaczy w języku angielskim. Chyba że na Amazonie miałam sprawdzić. Możliwe, że miałam sprawdzić, zapomniałam. Tak mogło być. W każdym razie jest to książka, która jest moim zdaniem genialna, bo jest to o takich hybrydach, o takich jakby osobach, które mają dwie dusze i dwa umysły, a tak naprawdę jedno ciało. I to są dwie różne osoby, ale uwięzione w jednym ciele. Genialne po prostu. I potem są różne takie spoko przygody. Właśnie widzę, że wszyscy nienawidzą was i boją się ludzi takich jak wy. Rząd waszego kraju chce was wytropić i wyrwać waszą drugą duszę, oddzielając od osoby, którą kochacie najbardziej na świecie. Tak, ta książka była bardzo dobra. Przeczytałam ją dawno temu, ale świetna. A teraz na sam koniec, bo już kończę i właśnie książki mi zjechały. Na sam koniec Małe ogniska. Matko, jaka ta książka jest dobra. Po prostu jest genialna. I to jest chyba książka, którą otrzymałam całkiem niedawno od Papierowego Księżyca do poczytania i właśnie po to, żeby dać Wam znać, jeżeli mi się spodoba lub nie, więc wszystkie moje opinie są tylko i wyłącznie moje. Papierowy Księżyc dostarczył mi książki, ale niestety nie dostarczył mi pieniędzy, żeby chwalić te książki. Dlatego z czystym sumieniem mówię, które mi nie podpasowały, a które podpasowały, ale ta jest genialna. To jest książka o takim idealnym świecie, gdzie każdy ogródek nawet musi być idealnie przycięty. Coś wspaniałego dla perfekcjonistów, prawda? Ale w tej takiej idylicznej, sielankowej, pięknej i wspaniałej atmosferze nagle pojawiają się dwie kobiety. Jedna to nastolatka, a druga to jej matka. I one mają bardzo mroczny sekret i tam są różne ciekawe zwroty akcji. Zastanawiamy się, gdzie jest ojciec. Właśnie, gdzie byli rodzice? A tutaj jest, gdzie był ojciec. I jest to po prostu bardzo fajna książka, która tak naprawdę Pozwala trochę zauważyć takich problemów społecznych, tak naprawdę one są tutaj ukryte, bo to, w jaki sposób na przykład ma być pomalowana elewacja domu, na ile centymetrów ma być przecięty trawnik, w jaki sposób ma być zrobiona ulica, czy ma być kręta, czy nie. To są niby takie rzeczy, które możecie wziąć dosłownie, że a faktycznie no takie idealne osiedle, ale możecie też uznać, że są to takie pozory, które musimy, że tak powiem, trzymać na zasadzie, nie wiem, skończone studia, ślub w wieku lat X, dziecko w wieku lat, nie wiem, 29 albo 30, bo po 30 to już tragedia i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie takie konwenanse, w które nas wkładają, te wszystkie takie rzeczy, których musimy rzekomo się trzymać jako społeczeństwo, bo inni wywierają na nas presję, to mam wrażenie, że właśnie to tutaj odkryłam. I tak, to jest też książka, przy której płakałam. Nie powiem, w którym miejscu, przeczytajcie sami, bo nie jest aż taka długa, no jednak jest, ma około 400 stron, ale jest po prostu tak świetnie napisana, że czyta się jednym tchem i cała ta historia jest też bardzo, bardzo ciekawa, więc polecam serdecznie. I to już chyba tyle, jeśli chodzi o Papierowy Księżyc. Bardzo dziękuję Papierowemu Księżycowi za to, że tak powiem, dał mi te książki do przeczytania. Wiecie co, wydaje mi się, że jeżeli nie jest Wam obca idea czytania po kimś, ja nie palę w moim domu, więc, znaczy w ogóle nie palę, więc książki nie śmierdzą. Więc jeżeli chcecie, to możemy zrobić jakąś taką akcję, że puszczę te książki w świat. Dajcie mi tylko znać w komentarzach, bo właściwie ja już je przeczytałam i nie będę raczej do nich wracać, bo po co mam przy małych <laughs> ogniskach płakać po raz drugi. Więc jeżeli chcecie dostać którąś z książek, napiszcie w komentarzu, którą i dlaczego. Okej, to byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo i do następnego. Cześć!